Ja nie, ja mogę jechać na końcu.
To może pojedź chwilę na końcu, Peter, i nas wyprzedzi za moment, co?
Dobra.
Nie? 3 sekundy.
No jedź Marcin, pierwszy prowadzisz.
Marcin prowadzi, no. Jako najbardziej odpowiedzialny.
Najbardziej odpowiedzialny.
Ale to Peter od razu nas wyprzedzał, nie?
No kurde, ten fajnie jeździ.
No, jak tam? Konrad, pomóc ci?
Kamerkę jakbyście znaleźli.
Znalazłem jakąś śrubkę od kamerki na pewno.
Kurwa, fajnie jeździ ten rower. Jest kamerka, spoko. O, fuck.
Cały?
Cały. Trochę. Nie cały, ale grubsza cały. O kurwa, ale fajnie.
Nawet chyba się nagrało, powiem ci.
O kurde, ale fajnie jeździ ten rower. Fajnie jeździ niż tamten.
A, zajebiście, nie?
Zarąbiście jeździ, nie?
O.
Dobrze, że go ubezpieczyłem. <laughs>
Ale nic się nie stało. Nie, nic chyba.